Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Wiecie co, troszeczkę się przesunę, będziecie lepiej troszeczkę widzieli. W kolejnym filmie, trudno to nazwać na dobrą sprawę składaniem, bo to na dobrą sprawę będzie kontynuacja modernizacji, ale tak naprawdę wcześniej, moi drodzy, widzieliście ten komputer, obudowa Korsarza doskonale Wam znana, w środku zainstalowany zasilacz FSP, również dobrze Wam znany, no, bo niejednokrotnie już u mnie gościł. I dokładnie ten komputer wcześniej widzieliście. Natomiast tam właśnie modernizacja polegała na wymianie obudowy, na wymianie zasilacza. Ja przy tej okazji wspominałem również o tym, że to zostało zrobione z myślą o przyszłej modernizacji. I dzisiaj, moi drodzy, klient wraca na pozostałą część modernizacji i będziemy instalowali. Co będziemy instalowali? Cały komputer został wyczyszczony z całych bebechów. Została tutaj tylko nagrywarka oraz dysk twardy, a my wzbogacimy to o dysk SSD. To jest konstrukcja Goodrama C40 o pojemności 120 GB. Moi drodzy, ten dysk będzie dyskiem systemowym, natomiast dysk twardy będzie wyczyszczony i to będzie konstrukcja na dane. Przede wszystkim tak, nie zmienia się platforma, ponieważ to jest nadal Intel, natomiast przechodzimy na Devil's Canyon, tak, hasło refresh, i tutaj bazą do rozbudowy będzie płyta MSI H97 Gaming. Gaming 3 nawet, moi drodzy. Ta płyta została tutaj wzięta przede wszystkim również pod dalszą możliwość rozbudowy, również oczywiście instalację procesorów z odblokowanym mnożnikiem i w przyszłości również OC, ale ta wersja gaming nie jest bez przypadku, nie dla ładnego opakowania, ale dlatego, że tutaj zależało nam przede wszystkim też na zachowaniu całości pod względem estetycznym, czyli mamy czerwoną obudowę, ona na dobrą sprawę jest pomarańczowa, ale ten kolor też w czerwony troszeczkę wchodzi, podświetlanie wentylatorów, do tego płyta główna z czerwonym lakierowaniem radiatorów. Do tego, moi drodzy, karta graficzna, to też konstrukcja MSI Gaming Twin Frozr GTX 770, no czyli już bardzo poważna konstrukcja. Również tutaj oczywiście to chłodzenie posiada czerwone akcenty, więc całość będzie pasowała do siebie. I również pamięci zostały zabrane czy dobrane do zestawu także pod tym kątem, ponieważ jak widzicie są to HyperX Fury, 8 GB, 1600 MHz taktowanie, cel dziesiątki, w dwóch kościach tym razem, a nie w jednej. I procesor, moi drodzy, to jest Intel Core i5 4690, wersja zablokowana mnożnikiem, ponieważ tutaj na razie OC robione nie będzie, może w przyszłości na innym procesorze, płyta już w każdym razie też będzie sobie z tym dawała radę. I zostaje jeszcze chłodzenie procesora Fortius 2 XE1226. To chłodzenie zostało tutaj zabrane przede wszystkim po to, aby poprawić kulturę pracy i również po części poprawić temperaturę. To jest oczywiście ze sobą powiązane. Natomiast tutaj miał być od razu na dzień dobry wymieniony wentylator w tym chłodzeniu na inną konstrukcję 120 mm, wydajniejszą przede wszystkim, ale także z podświetlaniem wentylatorów na czerwono. Cooler Mastera zresztą to miał być wentylator. Natomiast jest na razie praktycznie u mnie niedostępny, a z kolei konkurencyjne sklepy czy sprzedawcy na Allegro oferują go w zdecydowanie zawyżonej cenie, po jakiej jest w hurtowniach. No ale na razie jest niedostępny, także zostajemy przy tym chłodzeniu, które jest, a w przyszłości na pewno zostanie wymienione na ten wentylator docelowy. Całość wtedy zyska, nabierze wszystko takiego pełnego kolorytu. No ja muszę... To, co muszę zrobić, to jest tak, na początek sobie przygotuję, moi drodzy, obudowę, a mianowicie poukładam odpowiednio kołki dystansowe do tej płyty głównej, natomiast tam już jest zainstalowany zasilacz, jest zainstalowana nagrywarka, jest również oczywiście zainstalowany dysk, więc tego nie będę ruszał. My zaczniemy sobie film od instalacji procesora, pamięci na płycie głównej oraz instalacji chłodzenia, no potem całości w komputerze. I bierzemy się za uzbrajanie naszej płyty głównej. Obudowa już jest przygotowana. Swoją drogą bardzo ciekawa konstrukcja tej płyty głównej. Mamy tutaj Killer E2200 na pokładzie Soundblastera, jeżeli chodzi o dźwiękówkę. Także płyta, która na pewno wystarczy tutaj na długo i zapewni i na pewno zaspokoi wymagania wielu osób, że nie tylko tego jednego klienta. Okay, chłodzenie boksowe sobie oczywiście możemy schować do opakowania, to będzie niepotrzebne. To samo dotyczy całej reszty papierologii tutaj. Dobra, to idzie z powrotem. Odbezpieczamy sobie slot, moi drodzy. Dzisiaj zacznę od procesora, a co tam? Bierzemy procesor. Oczywiście trzeba go odpowiednio ukierunkować. Mówiłem o tym w ostatnim filmie, to dzisiaj się powtarzał nie będę. Powtórzę się w następnym filmie. Ok, zaślepka zeszła, odstawiamy ją na bok i teraz pamięci. Tutaj mamy dwie kości, natomiast jak chodzi o system instalacji, to nie jest dokładnie taki sam jak w przypadku wcześniej używanych przeze mnie płyt, czyli najpierw obsadzamy DIMM 2 i 4, to są te, które zostawiłem sobie otwarte. No i tutaj już widzicie, że ta kolorystyka, no ona musi ze sobą grać, tak? Ona po prostu musi ze sobą grać. Nie ma, że coś boli, tak? Bierzemy sobie pamiątki.
Jedne, jak i drugie. Szkoda, że tego wentylatora nie było, bo całość wyglądałaby na pewno po prostu bosko. Ale nadrobimy to jeszcze, moi drodzy, nadrobimy. Mamy pamięci, mamy procesor, nie mamy chłodzenia procesora, więc bierzemy się za instalację. Trzeba sobie wszystko wyłożyć, przygotować i zakładać. Do pudełka z akcesoriami już się tutaj dobrałem. To, co ja będę potrzebował, to oczywiście pasta. Tutaj producent daje Pactum PT1, tak, czyli pastę Silent PC, zresztą którą testowałem jako jeden z ich ostatnich produktów. Całkiem przyzwoita pasta, więc nie ma moim zdaniem tutaj sensu zamieniać tego od razu na coś innego. Mamy w zestawie również dwa komplety klipów do wentylatora, tak żeby to mogło działać w trybie push and pull. To jest niepotrzebne. No i to, co teraz potrzebuję, no to jest zestaw montażowy. Backplate widzę tutaj jest uniwersalny dla procesorów Intela i dla procesorów AMD. Także to bierzemy sobie na boczek. I teraz co tu będę potrzebował? Które będą intelowskie, które będą AMD. To na pewno będzie do jednego, jak i do drugiego, czyli to mi będzie potrzebne. I tutaj macie, te będą dla AMD, te będą dla Intela. I jeszcze śrubki. Wszystkie dystanse. To będzie nam wszystko niezbędnie do życia potrzebne. Ok, to zostaje i to pewnie też. Zaraz zobaczymy. Luknę sobie do instrukcji obsługi i będę wiedział wszystko. Ok, bierzemy się więc za instalację. To jest niepotrzebne, co sobie zaraz pochowam zresztą. Bierzemy tak płytę główną w drugą stronę, bierzemy sobie backplate. Trzeba go teraz tak, jak macie AMD, to oczywiście strona biała pokryta materiałem, który nie przewodzi prądu, więc instalujemy tak. Tutaj mamy Intela, czyli tymi łapkami w dół. Oczywiście musicie to ustawić na odpowiedni socket, czyli w przypadku 1150 to są środkowe. Teraz do tego mamy takie szpilki, które będą nam przechodziły na drugą stronę. One mają takie ząbki, żeby się zaczepić. Zresztą wiecie co, ja sobie zrobię chyba tak. Cyk. Nie wiem, czy będę w stanie dwa od razu przytrzymać. Postaram się. Delikatnie dwa od razu. Płytę trochę tu z powrotem przesunę. I tu sobie od razu to zabezpieczę. Najpierw są takie podkładki, żeby tutaj również zadbać o bezpieczeństwo. Tak, to sobie one wchodzą. Na to przychodzą takie metalowe dystanse. Tak się trzymaj. I tu z drugiej strony jest dokładnie to samo.
Sobie od razu, bo wiecie, o co mi chodzi, sobie skręcę, już to on się nie będzie mi ruszał. Także tutaj też podkładka, dystans. I teraz przychodzi nam, moi drodzy, element montażowy do procesorów. Ok. I to będzie w ten sposób. To można sobie od razu wziąć i tutaj załapię śrubkami odpowiednio. Dobra. Ok, widzicie w ogóle coś? Widzicie. Trochę jest ciemno, zdaję sobie z tego niestety sprawę, ale widać powinno być to, co trzeba. Ok. Dobra, one nie są przykręcone na razie, tylko załapane, ale już mi backplate nie spadnie. Będzie się ruszał. Więc mogę sobie wziąć jeszcze ostatnią teraz i te dwie w drugą stronę. I tutaj analogicznie najpierw podkładki. Jedna, druga, dystanse, a następnie jeden z elementów montażowych. Jeżeli ten jest tak, to ten jest w stronę przeciwną. I skręcamy sobie całość. Ok, słuchajcie, tutaj już mamy cały element, powiedzmy, kosza gotowy do instalacji, więc można zabrać się za faktyczną instalację chłodzenia. Nie zapomnijcie o taśmie, która tutaj zabezpieczała nam powierzchnię chłodzenia. Można sobie całość dodatkowo jeszcze tutaj odtuścić, zwłaszcza jeżeli w przypadku chłodzenia niereferencyjnego gdzieś tam zdarzyło Wam się dotknąć procesor, to jak najbardziej jest to wtedy moim zdaniem uzasadnione. No sobie tylko go delikatnie przetrzeć, no bo on jasne, że brudny nie jest, więc tutaj nie trzeba się nad tym pastwić. I bierzemy pastę termoprzewodzącą. Oczywiście jeżeli alkohol już nam zdąży wysnąć. Jeszcze chwilka. I nakładamy pastę. Jak chodzi o sposób nakładania, no to oczywiście jest ich kilka. Możecie to zrobić na krzyż, możecie to zrobić w postaci ziarna grochu. Taka tubka wystarczy Wam na kilka aplikacji, więc jakiejś tam wielkiej tragedii nie ma. I teraz bierzemy się za instalację chłodzenia. Tutaj oczywiście cooler będzie w ten sposób zainstalowany, wentylator będzie od strony pamięci. Do tego mamy taki element, który nam tutaj to powiedzmy całość wypozycjonuje. I odpowiednie śrubki, którymi sobie chłodzenie po prostu dokręcimy.
A to, co słyszycie, to, moi drodzy, powiadomienia z Instagrama, na co serdecznie Was zapraszam. Jak widzicie, on tutaj idealnie sztywny nie jest, więc warto zadbać o to, żeby chłodzenie było ułożone prosto. Na dobrą sprawę dokręcenie ręką Wam powinno wystarczyć, natomiast lubię sobie troszeczkę to poprawić wkrętakiem, nie mocno, z wyczuciem, delikatnie. No i mamy chłodzenie zamontowane. Ręką tego już nie jestem w stanie praktycznie dokręcić, więc jest kuler założony jak najbardziej prawidłowo. I teraz tak, ja sobie sprawdzę, czy wentylator po zainstalowaniu, gdybym zrobił to teraz, nie będzie mi przeszkadzał w instalacji płyty głównej. Nie, moi drodzy, nie będzie mi przeszkadzał w instalacji płyty głównej, więc mogę od razu sobie go założyć. Oczywiście mamy do tego odpowiednie klipy. Chłodzenie jest zainstalowane razem z wentylatorem, pozostaje mi jego podpięcie. Tutaj przewód jest czarny, bez oplotu, więc on całkiem przyjemnie wygląda. Schowamy go sobie tutaj pod spód, żeby i tak nie trzeba było na niego patrzeć. I tak zobaczcie, moi drodzy, prezentuje się teraz całość. Kolorystycznie mówię, to wszystko musi również tutaj ze sobą ładnie współgrać. Szkoda, że nie było tego wentylatora, bo czerwony no tutaj na pewno podświetlany na czerwono by wyglądał jeszcze lepiej i dodał całości charakteru. Czas na instalację płyty głównej już z pamięciami, już z procesorem, z chłodzeniem w obudowie. Ok, tu już mamy wszystko przygotowane, więc bierzemy się i instalujemy płytę główną. Wyjęte są również zaślepki na porty wejść, moi drodzy. Więc nie pozostaje nic innego, po prostu zainstalować płytę, moi drodzy, w obudowie, tak? Ok. Czy tu jest wszystko w porządku? Tak, tu jest wszystko w porządku. Zaślepki sobie tutaj zostawimy. Teraz bierzemy wkrętak, śrubki i to, o czym Wam mówiłem niejednokrotnie, powtórzę to dzisiaj aż do znudzenia, moi drodzy. Nie przykręcajcie ich od razu na fest, tak, na hama, tylko sobie delikatnie zachwyćcie, a potem dopiero podokręcajcie. To jest na tyle miejsca, że chłodzenie nie będzie mi przeszkadzało w przykręceniu tej śrubki. I zaraz będziemy sobie podłączali cały panel frontowy. No, zachwyć ładnie, zachwyć, ok. I do Was wracam za moment. Ja teraz będę sobie podłączał cały panel frontowy. Zacznę sobie od głośniczka. Co do ustawień, co i gdzie, to oczywiście w instrukcji od płyty głównej takie informacje znajdziecie. Teraz sobie podłączę HD Audio. Trzeba odszukać odpowiednie wejście oczywiście na naszej płycie głównej.
Jak chodzi o producentów, oni najczęściej mają to wszystko popodpinane, polutowane w mniej więcej taki sam sposób. Przewodami oczywiście zajmę się już za chwilkę. No i teraz zostaje faktyczny panel frontowy. Ja jeszcze raz przypomnę, gdybyście szukali informacji, znajdziecie ją w instrukcji obsługi od płyty głównej, moi drodzy. I teraz tak, najpierw sobie podłączymy głośnik. Gdzie on tutaj jest? Tutaj ten diodę od pracy dysku twardego. Ok. Dałoby mi się też trochę więcej światła. Muszę trochę ponarzekać. Teraz dioda power, czyli sygnalizująca nam pracę komputera. Ok. Na dole mamy reset i do góry mamy power, moi drodzy. Sobie. No dobra. Podepnę je osobno. Jedna i druga. I w tym momencie cały panel frontowy jest podpięty. Tutaj te przewody też oczywiście są całe czarne, nie ma żadnej tęczy, więc całość ładnie wygląda, nie kontrastuje tutaj źle. I jeszcze jest USB 3.0 frontowe. To idzie nam w ten sposób. Mam nadzieję, że Wam nie zasłaniam, ale ja muszę przede wszystkim widzieć. Ok, jak chodzi o panel frontowy, mamy całość podpięte. Jest podpięty również jeden wentylator wyciągający z tyłu obudowy. Jeszcze zostały dwa te podświetlane z przodu. Ja sobie już je rozplanuję. Czekajcie, odsunę Was kawałeczek. Pokażcie, jak Wy się tam widzicie. Dobra, obudowa zaraz będzie postawiona, więc tak chyba będzie dobrze. Odkręcimy to na drugą stronę. Teraz tak, obudowę sobie stawiamy. Tutaj przewody trzeba wyjąć. I teraz tak. Jeden możemy podpiąć tutaj na samym dole z przewodów. Tutaj. On będzie w ten sposób ładnie tutaj również schowany. I ten sobie podepniemy tak albo tu, albo tutaj. Tutaj będzie chyba najlepiej. Też go puszczę gdzieś tutaj od góry. Ok, więc teraz cały przód jest podpięty. I słuchajcie, zanim podepnę sobie przewód od zasilacza, zrobimy dzisiaj troszeczkę inaczej, bo mam już przygotowaną kartę graficzną. Przy okazji skontroluję, co wy widzicie, a czego nie widzicie. Pokażcie mi się. O, dobrze jest. Mam nadzieję, że wcześniej też było dobrze. Odbezpieczamy slot. Zaślepki są już na porty wykręcone, więc możemy brać się za kartę graficzną. Tutaj oczywiście pamiętajcie o odbezpieczeniu slotu. Tego odbezpieczać nie musicie.
Ok. Karta do slotu. Dopychamy slot zamknięty. Bierzemy sobie śrubki. Tutaj mamy instalację całkowicie beznarzędziową i przykręcamy kartę graficzną. I przy okazji, zaraz Wam pokażę, można zobaczyć, to nie jest oczywiście efekt końcowy, ale jak całość będzie się tutaj mniej więcej prezentowała. Mniej więcej, ponieważ nie ma jeszcze oczywiście przewodów od zasilacza podpiętych, nie ma podpiętych dysków, jeszcze czas na instalację dysku SSD. No ale trzeba przyznać, że efekt budzi respekt. Zobaczcie. Obudowa pomarańczowa, cała reszta zestawu czarno-czerwona. No tylko ten wentylator Silentium PC szpeci, no ale on będzie wymieniony prędzej czy później. Także dysk SSD też jest w czarnej kolorystyce. Całość wygląda naprawdę fajnie. Ok, teraz czas na zainstalowanie dysku SSD. Oczywiście to można zrobić wcześniej, to nie jest powiedziane, że jeżeli ja to robię teraz, to Wy też musicie robić to w tej danej chwili. Tutaj oczywiście nie ma potrzeby stosowania żadnej ramki dodatkowej, która pogrubiłaby sam dysk. I instalujemy sobie go w zatoce. Powiedzmy, że tej wyższej chyba będzie mi wygodniej. Z uwagi na fakt, że po prostu przewód jest kątowy, to pójdzie sobie ładnie boczkiem. I ok, to wszystko mamy. Dysk siedzi solidnie, na tyle o ile pozwalają mu sanki, więc trzeba go jeszcze dodatkowo przykręcić. Ja już Wam kiedyś pokazywałem. Dysk przykręcamy od tej strony i ułożenie jest takie, że te przewody no, muszą iść do wnętrza obudowy. Więc bierzemy sobie śrubki. Tutaj powinna być śrubka z cienkim gwintem. I przykręcimy go. Dobrą wziąłem, dobrą wziąłem. Więc można go przykręcić. Ok, jedna już jest. I drugą też. Będzie solidnie. Tak ma być. Komputer będzie odbierany osobiście i transportowany osobiście przez klienta, więc to też nie ma żadnego problemu, że kurier będzie nim rzucał. Ok, to możemy schować. Więc to, co zostaje teraz, to jest oczywiście przeprowadzenie przewodów i popodłączanie ich. Zaczniemy sobie od 8-pinowego. Tutaj mamy 8-pinówkę, tak? Tak, tu mamy 8-pinówkę.
Więc to można sobie ładnie ułożyć. To jest obudowa, słuchajcie, na tyle duża, że jeżeli tutaj mamy przepust, płyta jest na tyle komfortowo ustawiona, że nie musimy najpierw przeciągać przewodu. Zobaczcie, on tutaj bez problemu wszedł. Mogę sobie go przeciągnąć i zaraz podłączyć. Od razu przeciągnę sobie, przerzucę 24 piny. Zaraz będę je podłączał. Teraz kwestia podłączenia nagrywarki. Tutaj będzie wyrzucony przewód do karty graficznej. Karta graficzna wymaga dwóch podpięć 8-pinowych, więc ja tutaj muszę rozerwać tą opaskę, która była, i podłączamy sobie nagrywarkę. Podłączymy sobie ją tym przewodem. Ok, okablowanie już jest poaranżowane i tak, moi drodzy, prezentuje się teraz całość, taka wiecie już całość skończona. Wiem, że trochę słabo niestety widać bez tych lamp. Już niebawem będą nowe żarówki, to jakość się na pewno poprawi. Przy okazji zobaczcie również nawet zaślepka na porty wejść również jest czarna z czerwonymi akcentami, także kolorystycznie całość prezentuje się naprawdę ładnie. Co by tu jeszcze oczywiście można było poprawić, zmienić w przyszłości, to na przykład dać tutaj opleciony przewód 24-pinowy, to samo zresztą do 8-pinówki, gdzie ona tam się schowała. No i oczywiście ten wentylator, żeby tutaj pasował do całości, ewentualnie jakieś LEDy założyć, jeżeli ktoś by chciał. Także jest jeszcze tutaj cały czas pole do popisu, natomiast na chwilę obecną ten zestaw jest gotowy. Dzisiaj nie będzie wyników wydajnościowych, ponieważ ja tutaj systemu nie będę instalował, przeprowadzę testy na Linuxie. Kiedyś taki film na pewno dla Was przygotuję. A w tym filmie to jest na tyle. Ja Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia, moi drodzy, już w następnych filmach, już niebawem kolejne składanie komputera.